Siemanko ludziska, dzisiaj będziemy robić wywiady może z najbardziej popularnymi youtuberami w Polsce. Może będzie jeszcze okazja porozmawiać z ich oglądającymi wszystkimi osobami, które poszły dzisiaj na meetup w Krakowie w Tauron Arenie, także zapraszam.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight.
Największy problem z tego wszystkiego jest to, że prawie w ogóle nie kojarzę żadnego z youtuberów. Czuję się trochę winny, bo już żyję w tej Polsce ponad rok.
You know where to find me tonight. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight.
Po prostu wszyscy są tak otwarci i tak fajni, mówią po prostu kto jest kim. Szczególnie wywiad z Frizem był też bardzo fajny, się okazuje, że bardzo fajny człowiek. Zobaczymy jak będzie dalej.
You know where to find me tonight.
Na scenie, na meeting boxach i na strefach. Dziękuję naszym partnerom, dziękuję miastu Kraków za to, że mogliśmy tutaj być po raz kolejny i cudownie się bawić i zróbcie hałas dla nich, cudowni! To jest taki moment, że nie chcę zakończyć jeszcze, nie? Ale tak przykro. Nie chcę się do...
Wielki event, same gwiazdy, a ten nakurwia w gry. Co to ma być? Nawet nie czekasz w kolejce.